My możemy się oburzać na tych, co są w Sejmie. Możemy oburzać się na tych, co są w kurii. A jeżeli pracujemy w jakiejś korporacji, to możemy się oburzać na tych, co w Warszawie, w Brukseli czy tam w jakiejś centrali. Ale powiedzmy sobie jasno. Na to, co się gdzieś tam dzieje, najczęściej nie mamy żadnego wpływu. Ale na to, w jaki sposób ja reaguję, to już mam wpływ. A moje reakcje mają wpływ na moje życie. Oczywiście możemy jakiegoś zachowania nie akceptować, ale trzeba bardzo uważać, żeby w tej zapalczywości o sprawy dobre nie stracić w sobie Ducha Świętego. Przez 15 lat bycia księdzem widziałem wielu takich gorliwych katolików, którzy mieli bardzo dobre intencje i widziałem też, jak to się kończyło. Mówienie z pianą na ustach, jacy to inni są zdrajcy, samemu mając się za lepszych, a potem były nawet odejścia z kościoła. Człowiek tak walczył o Boga, zajmując się grzechami innych i oburzając się na innych, że w końcu sam przestał mieć kontakt ze źródłem. Przestał być uczniem, a sam dla siebie stał się mistrzem.